Te sceny pochodzą. No a my mamy już 3, 4 i 5 czerwonych świateł. Kierowcy zaraz ruszą do trzeciego Grand Prix w tym sezonie splitu A Sim Sprint Series F1 24 i Watek ruszył nie najlepiej. Maestro wygląda na to, że będzie prowadził po pierwszym zakręcie i to właśnie się dzieje w walce Vettel z Black Swordsmanem, no i Vettel na miejscu czwartym, Black Swordsman na miejscu piątym, Haubica się przedziera i my mamy problemy lewego. Zawodnik Racing Bulls spada nam na ostatnią pozycję, ale kierowcy jeszcze w jednym zbitym gąszczu. Gumer będzie blisko Watka, ale nie wiem, czy będzie w stanie zaatakować. Erkow już na siódmym miejscu, więc to jest rakietowy start tego kierowcy. Wielkie brawa dla Rafała Kowalskiego. Dzisiaj może troszeczkę pod chmurką jego samopoczucie, ale możliwe, że pod tą singapurską chmurką idzie mu świetnie za kierownicą. Taxi wyprzedza Bananka, który już zdegradowany na 11. lokatę. Jeszcze teraz pod naporem Wiktora Wieczorka widzimy, że tutaj brakuje elementu aerodynamicznego przedniego skrzydła u Bananka, chociaż teraz reprezentant Paddock Racing Series, jeśli dobrze pamiętam, zawodnik splitu drugiego w tamtej lidze, no nie prezentuje najbezpieczniejszego przejazdu i dobrej linii Banankowi nie gwarantuje. Teraz doszło do kolejnej kolizji, ale jednak Wiktor Wieczorek wychodzi zwycięsko z tego pojedynku. Lewy z kolejnymi problemami. Mamy żółte flagi, które w tym momencie zostały rozwiane. Seba wycofuje nam się z sesji i to jest wirtualny samochód bezpieczeństwa. No niestety nie udało mu się dojechać nawet jednego okrążenia. Duża ilość kierowców, bo aż 5. Oj, Gumer, co tu się wydarzyło? Gumer spektakularnie rozbija swój bolid. To jest drugi wirtualny samochód bezpieczeństwa. Z Watkiem, który ma DRS, ale jest palona bateria i no i będzie pierwsza próba ataku w czołówce, ale jednak przyblokowany, chociaż Watek w tym momencie przestrzeliwuje dohamowanie, no i to otwiera okienko Black Swordsmanowi do walki do następnego zakrętu. W tym czasie uśmiecha się Maestro, no bo on ucieka, no ale widzimy, że spore problemy Black Swordsmana, no i wyprowadzony bolid z równowagi, mamy pełen samochód bezpieczeństwa, Haubica wycofuje nam się z tego wyścigu. Co tu się dzieje? Erkofo, i co tu się stało z Wiktorem Wieczorkiem? On wycofuje nam się z tego wyścigu i pozostaje w grze tylko 11 kierowców. Mamy pełen samochód bezpieczeństwa. Bert Maylander pojawia się po raz kolejny. Kierowcę Red Bulla najpewniej. Tak się dzieje. Teraz jeszcze Erkow traci nam dwie pozycje w przestrzeni jednego zakrętu. Dominix go wyprzedził, tak samo Bananek. No i teraz jeszcze przepuszcza lewego, chociaż nie wiem, czy nie doszło tutaj do uszkodzenia skrzydła, bo doszło na pewno do kontaktu ze ścianą po tym, jak lewy troszeczkę wypchnął kierowcę Kick Saubera. W stanie podciąć swoich rywali. W międzyczasie będzie walka trzech bolidów do jednego zakrętu. Vettel po wewnętrznej, w środku Black Swordsman zgnieciony. No i absolutnie stracił wszystkie trzy pozycje, które mógł stracić na tym okrążeniu. Vettel zanurkował po wewnętrznej, po wewnętrznej był Maestro i w środku nie mógł nic zrobić, był przerzucany niczym piłeczka do ping-ponga Black Swordsman. No to jeszcze będzie ze swoimi głównymi rywalami, a Watek widzimy, że traci, traci, ale co tu się dzieje? Watek wciska do ściany Black Swordsmana, no i to jest właśnie złamanie pierwszej zasady motorsportu niepisanej, kolizja między zespołowymi kolegami, no i w tym momencie wyścig Black Swordsmana absolutnie się komplikuje. Widzimy, że brak lewej lotki, brak prawej lotki u Watka, brak lewej u Black Swordsmana, to na pewno będzie zjazd na Intera, ale to samo robi kilku innych kierowców, czy nie? Maestro i prowadzi nam ten wyścig, Vettel zjeżdża do alei serwisowej, Black Swordsman jedzie dalej, Watek i Dominix również meldują się w boksach, Gajdzik na miejscu szóstym, on również wjeżdża do tej alei. Zobaczymy, gdzie wyjedzie Bananek i czy wyjedzie tak naprawdę przed Dominiksem. Trzech między tymi miejscami. 4 punkty dzielą Black Swordsmana i Maestra, więc jeśli Blacku byłby w stanie dotrzymać za Maestrem, chociaż teraz Maestro będzie nurkować po wewnętrznej, zostawione drzwi otwarte przez Gajdzika, ale czy jest odpowiedź na jakimś podcięciu? Próbował wejść pod pachę, no ale chyba to nie wystarczyło. Black Swordsman tymczasem zyskał sporo czasu do tej dwójki. Watek tej dwójce ucieka, więc robi się ciekawie na ostatnie kilka okrążeń na Marina Bay. Rozpoczął okrążenie numer 27, a więc włącznie z tym pozostało mu 5 kółek, do którego kamera nie docierała, ale który na metę dociera jako pierwszy. Vettel 24 wygrywa nam Grand Prix Singapuru, czyli trzecią rundę Sim Sprint Series splitu A. No i to jest fenomenalne zwycięstwo, to jest fenomenalna wygrana. Dominix dojeżdża 30 przed Maestrem. No i dojeżdża nam na drugim miejscu Black Swordsman, przeskakuje Watka, pokaże.
Żółta flaga. Oj! I mamy kontakt. Ojej! O dobra, to już widzę, skąd ta żółta flaga. Mimouse jest wyspinowany na tym nawrocie. Tutaj też problemy Vexiego. Co do odwołań do błędów gry! Oj, Bauerware uderzył Awereka. Teraz trochę też skład sędziów się zmienia, więc myślę, że to trochę, trochę polepszy się. Chyba te opony się poddają już u niego.
Oj! Oj, oj, oj! I to będzie safety car, nie?
Czyżby klątwa?
Oj, potężny wypadek. Potężny wypadek. Nie wiem, jak to działa. Czemu czasami wyjście do menu powoduje wyjście z sesji. Myślę, że deweloperzy z Codemasters też nie wiedzą. Oj, ale nurka tutaj zrobił. O Jezu, Rejos. Ale części spoilera jeszcze Powerweara albo Erkoba leżały. Maniek zabiera się za Powerweara. Oj, oj, mamy tutaj szczepienie się. Ale ustali. Chociaż jeszcze Maniek tam się wychyla. No i od zewnętrznej będzie próba ściśnięci. Ajajaj, się szczepili znowu. Oj, przepraszam, a tuż za nimi jest Rejos.
Jedzie z tyłu i się przygląda tej walce i liczy, że może coś wygarnąć z tego.
No już nie jest z tyłu, już jest przyklejony, już ma nadzieję. Oj, o, potężny wypadek, o Jezu, o kurde. No i Firewire w ścianie, ale przeżył. Oj, tam poślizg Powerweara i Pirania teraz będzie się zabierał za niego. No i jest. Jak w oponach. No, sześciokrążeniowe softy już nie daje rady.
Na pewno mu się to...
11-okrążeniowe medy kontra 12-okrążeniowe hardy. No i teraz strefa DRS. Dotknął po raz kolejny. Nie wiem, czy tam się nie posypał spoiler. No wina Rejosa ewidentnie moim zdaniem. Tutaj nie dohamował. I pierwszy przekracza linię mety Bociek, ale z karami, więc zwycięzcą tego wyścigu jest Braundo. Udało mu się zejść poniżej 3 sekund, więc to najważniejsze. Rejos dojeżdża na pozycji trzeciej, także teammate, przepraszam, ale pozycji drugiej, przed Boćka. Czwarty Maniek. Piąty wjedzie nam Adorex, tuż za nim Hamulec.
Pojedynkę zawsze to ciężko, a my mamy już start tak naprawdę. 4-5 czerwonych świateł, no i zapraszam na Grand Prix Singapuru F1 23. Widzę Sim Sprint Series ruszyli, proszę bardzo, popatrzmy, jak tą swoją pozycję obroni Kacbax. Bandura tutaj koło w koło i proszę bardzo, próbuje już odrobić tą jedną pozycję na samym starcie. Jeszcze Kacbax nie opuścił, ale Bandura tutaj sprytnie wykorzystał linię toru, no i gdzieś tam próbuje, próbuje, próbuje dalej odrobić Kacbax to swoje pierwsze miejsce. Koło w koło w tej chwili Free White razem z Mateuszem Najzerem, który gdzieś tutaj znalazł nam się nie wiadomo skąd, i to Mateusz Najzer po dwóch pierwszych zakrętach przewodzi stawce. Dalej widzimy starcie Bandury tym razem z Kacper Lipskim, a więc Kacbax. Trzy pozycje straty już na samym starcie. Co tu się wydarzyło u kierowcy Haasa? Niesamowita porażka, jeżeli chodzi o start tego wyścigu dla Kacbaxa. Już na drugim okrążeniu w sumie po wznowieniu rywalizacji Wenku wyprzedza bolid Haasa, więc no duże ciężary dla Kacbaxa na samym początku tego wyścigu. Myślę, że nie tego spodziewał się po kwalifikacjach. No a my, myślę, z połową czatu czekamy na to, co dzisiaj wydarzy się z Wenkiem w tym wyścigu. <clears throat> Mamy żółtą flagę w drugim sektorze. To jest łowca. Łowca rozbija swój bolid i mamy samochód bezpieczeństwa na torze. I to się chyba właśnie dzieje w tej chwili. Na wjeździe do szykany wcisnął Mateusz gaz w podłogę i próbował zaskoczyć, ale Bandura czujnie nie dał się ograć tutaj kierowcy Mercedesa. Trzyma się za nim, a my mamy pierwszą karę w tym wyścigu. Mizierk 3 sekundy, zapewne za limity toru. Wyścig. Mamy jakąś akcję wyprzedzania tutaj Michelo w walce z nieznanym Jackiem. Koło w koło, ciasno tutaj, ciasno w tych sekcjach na torze w Singapurze. Ale to Michelo wychodzi zwycięsko i obroi jeszcze tutaj próbował jakimś takim szalonym manewrem nieznany Jack, ale z kolei teraz walka przeniosła się pomiędzy niego i Raziego i nieznany Jack traci, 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 traci te swoje pozycje. 12. miejsce w tej chwili. A tuż za jego plecami już Razy w walce z Patrixem. I proszę bardzo, gdzieś tam szuka tej swojej szansy, swojego miejsca Razy. Too wide do zakrętu, bardzo ładnie zostawiają sobie panowie miejsce. No ale te sekcje tutaj zdecydowanie się zacieśniają i chyba był delikatny kontakt Patrixa ze ścianą. Delikatnie tam musnął kołami bandę, oby oczywiście bez uszkodzeń się obyło. Zjeżdża do alei serwisowej, a więc tutaj nic się nie wydarzyło, po prostu zjazd. A tu z kolei Michelo próbuje zabrać się za swojego kolegę zespołowego. No, starcie dwóch Red Bulli. Może nie na torze w Singapurze, ale różnie się w historii kończyło. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Tym razem prosta z DRS-em, otwarte tylnie skrzydło w bolidzie Michelo. No i spokojnie tutaj wyprzedza swojego teammate'a.